Brał na kolana, rozbierał, całował. Wkładał ręce do majtek. To ksiądz Piotr M. miał robić 30 lat temu we wrocławskiej parafii. Na ostatniej w Ruszowie też miał molestować dziewczynki. Jezus Chrystus z aureolą obok kielich. U dołu napis: Maria po raz pierwszy w pełni uczestniczyła w ofierze mszy świętej w kościele Zmartwychwstania Pańskiego w Ruszowie. Pod tym pieczęć parafii, odręczny podpis proboszcza Piotra M. i data 19 maja 2019 roku. 3 dni po komunii Marysia zaczyna płakać, kiedy ma iść do kościoła. Jej mama już wcześniej wiedziała, że coś jest nie tak, ale do głowy jej w ogóle nie przyszło, że w to wszystko może być zamieszany ksiądz.
Podczas zabaw było widoczne, że lalki nie mogły być rozebrane, gdzie się przebierałyśmy. Przestała pozwalać na to, żeby te lalki były rozebrane. Zaczęła płakać, że nie mogą być rozbierane, że muszą być w ubraniach. Była sytuacja też na bilansie, że nie pozwoliła się rozebrać, zrobić sobie badania, ściągnąć koszulki. Budzi się w nocy, nie śpi. Krzyczy, że śnią jej się czarne rzeczy. Kojarzy różne, różne fakty z tym, co robił ksiądz. I na różne rzeczy, szczególnie na kolor granatowy reaguje.
Kiedy tylko Marysia opowiedziała o wszystkim mamie, ta pobiegła na policję. Był 22 maja, 3 dni po komunii. Dzień później proboszcza wyprowadzili w kajdankach. Zamknęli w areszcie i oskarżyli o molestowanie seksualne dwóch niepełnosprawnych umysłowo dziewczynek. Przedstawiono mu zarzuty, za które grozi mu 12 lat więzienia. A wieś zaczęła wytykać Elę palcami.
Na zachodzie to wszyscy łapią się Arabów. Wystarczy z Arabem zrobić 2-3 zdjęcia i już tam go skarżą i już mają odszkodowanie. A u nas Arabów nie ma, to do księży się łapią.
No to panowie jesteście pewni, że ten ksiądz nic nie robi?
Pewnie, że tak.
Dzieci się normalnie garnęły do niego.
Że głównie chodzi to o odszkodowanie.
O odszkodowanie.
Tak, że oni już wyjadą, jak dostaną to odszkodowanie.
Matki zrobiły to po to, żeby dostać pieniądze za odszkodowanie.
Że to... Tak, żeby dać pieniądze, to opuścić i się pozbyć tej miejscowości.
A ksiądz dobry był?
Dobry był.
Ładnie śpiewał.
Nie lubię tego księdza, bo on mnie dotyka. Jak mnie ksiądz dotykał, to nie byłam w ubraniu. Nie wiem, gdzie było ubranie. Siedziałam przodem na kolanach księdza. Dotykanie to było pukanie w nos, brzuch, kolana, tak paluszkiem. To było dotykanie, ale bolało. Bałam się, zeznała w prokuraturze Marysia. Jej koleżanka ze szkoły Danusia mówiła biegłej psycholog, że proboszcz chwytał ją za ramiona, nogi, twarz, wkładał jej ręce pod koszulkę. Dochodziło do takich sytuacji, że zostawałam z księdzem sama i on mnie obejmował i próbował rozbierać. Raz mnie rozebrał. Pocałował mnie w usta.
Ściągnął ze mnie spodnie. Ksiądz zachowywał się brzydko i obrzydliwie. Czułam strach, jak mnie ksiądz dotykał. Mama jak mnie kąpała i zauważyła zaczerwienienia między nogami, pytała, skąd je mam. On mnie dotknął. Ja nie mówiłam, co mi ksiądz robił, bo się bałam, opowiedziała dziewięciolatka. Co się mówi tutaj w miejscowości?
Zniszczono księdza.
Ja chodzę do kościoła i ksiądz w kościele z dziećmi przebywał i tego, i nic ja nie widziałem.
A jak zostanie skazany?
Oj, szkoda.
Szkoda?
Bardzo mi go szkoda.
A tych dziewczynek pani nie jest szkoda?
No chyba im nic nie zrobił złego. Dobry był ksiądz. Nie można powiedzieć.
Pani już płacze.
Bo mi szkoda.
Szkoda pani księdza.
Nie, na pewno tego nie zrobił, nic, bo tak mówią, że pedofilia, nie? Ktoś może jej nakręcił. Tego księdza, ten co teraz był właśnie, ja się za nim pójdę sam.
Pan się wzruszył?
Nie, no bo ale był w porządku ksiądz. On po prostu był w porządku, on dbał.
Ale jeżeli okaże się, że robił tym dzieciom krzywdę.
No ale to wie pani, no za plecami ja tego nie wiem, ale to co ja widziałem, jak przeprowadzał ze szkoły, prowadził na religię, nie na plebanię, czy do kościoła.
Tak.
Moja córka tak samo i prowadzał ze szkoły, i żadnego problemu, nic. Przyszedł, zawsze się ukłonił, pogadał, nawet do domu trzeba było, to też przyjechał, jak trzeba się pytał, czy jakąś pomoc, czy coś. Nigdy w życiu, ja bym prędzej tych ludzi, co jego podali, to ja bym szybciej ich podał, zamiast tego księdza.
Grupa kobiet ściąga na każdą rozprawę w sprawie Piotra M. do Sądu Rejonowego w Zgorzelcu. Czekają na niego przed salą z różańcami w ręku. Kiedy na pierwsze spotkanie z sędzią ksiądz wszedł niczym męczennik, modliły się na głos. Wyciągały do niego ręce, gdy śpiewał psalm.
Ksiądz szedł i śpiewał psalm, jaki Dawidowy chyba. One tu nacierały mu te dłonie z solą.
One miały do niego dostęp?
Przebiły się przez kordon.
Jesteście tutaj pani, żeby bronić księdza, tak?
Pan Bóg obroni, a nie my. My nie jesteśmy obroną.
Dotknęła ich straszna rzecz. Ich dzieci są skrzywdzone, tak? Dotyka to nie tylko samych dziewczynek, dotyka to rodzin całych, a one jeszcze nie dostają wsparcia jako osoby pokrzywdzone, tylko są gdzieś tam czy wyśmiewane.
Ale nie tylko w sądzie obrońcy księdza z Ruszowa okazywali mu wsparcie. We wsi też zaczęli działać. Kiedy proboszcz napisał do nich z więziennej celi, odbili list na ksero i przekazywali dalej. Do tego dołączyli wniosek o ukaranie prokurator. Pod petycją podpisało się 300 osób.
Dni mijają w codziennej monotonii. Pobudka, apel, śniadanie, obiad, spacer, kolacja, apel, spać. Boję się, aby przy takim cyklu nie zobojętnieć. Chciałoby się wyć z bólu w sercu. Za miłość, dobroć, poświęcony czas, dobre słowo, wyrozumiałość, uśmiech, kajdany na rękach. Liczne pielgrzymki, wycieczki, wyjazdy, kajdany na nogach. Za pieśni, piosenki, zniewolenie i ból w sercu zadane przez ludzi.
Dzieci wchodziły na ołtarz, tańczyły na mszy. Dla mnie to było karygodne. I ja słyszałem dużo też od osób, które chodzą do kościoła, że im się to bardzo nie podoba. Ksiądz mówi, że dzieci tak chcą. Z tego, co wiem od dzieci, bo jestem instruktorem w Domu Kultury, dzieci nie chciały. Ksiądz im kazał.
Sołtys Ruszowa postanowił sobie, że do czasu wyroku sądu nie będzie zabierał głosu. Ale to jest bardzo zaskakujące.
Możemy porozmawiać o Ruszowie. Piękna miejscowość, tylko zapraszam tak gdzieś koło godziny 10, 11, pokażę Państwu park, odnowiony kościół ewangelicki,
No, piękna miejscowość. Bardzo, bardzo piękna. Mhm. No ale wie pan, oprócz tego, że tu jest tak pięknie i malowniczo, no to dzieją się tu złe rzeczy.
Dom Kultury.
I o tych złych rzeczach trzeba rozmawiać, żeby to...
Możemy rozmawiać o grupie teatralnej.
No ale wie pan, te matki muszą tu żyć. Ja się zastanawiam, co lokalna społeczność tutaj robi, żeby ich nie zlinczować.
Proszę panią, nie rozmawiam na ten temat.
No i tak w kościele nawet tak stwarzał wrażenie, że lubi dzieci. No ale że to podobno to lubienie to było aż zanadto.
Zanadto.
Ja to wszystko <laughs> kładę na karb tego celibatu. Młodzi chłopcy, jak idą do tego seminarium, to nie zdają sobie sprawy, jakie wyrzeczenia się z tym wiążą.
No oczywiście, pewnie, że tak.
I to prowadzi do tych dewiacji. Nie każdy może potem podołać tej wstrzemięźliwości.
No właśnie.
Początek lat 80. Piotr M. jako młody wikary trafia na parafię Opatrzności Bożej na wrocławskim osiedlu Nowy Dwór. Zostaje katechetą i z miejsca zaczyna przygotowywać dzieci do pierwszej komunii świętej.
To był taki ksiądz, który, wie pani, bardzo, tak jak mówię, oczarował ludzi. Dlaczego? Bo młody, bo zawsze radosny i uśmiechnięty. Nigdy nie przeszedł koło dziecka obojętnie. Zawsze zapytał o to, jak w szkole. Zawsze pogłaskał, zawsze te dzieci się do niego garnęły, bo taką miał naturę. Ja jestem po prostu jedną z dziesiątek dziewczynek, które pamiętają, że ksiądz nie był w stanie utrzymać rąk przy sobie. Stałe dotykanie nas, to, że właśnie nie potrafił tych rąk trzymać przy sobie. On znalazł sobie taki sposób na dotykanie dzieci, który polegał na tym, że bez przerwy czepiał się tego, że jesteśmy źle ubrani. To znaczy, że jesteśmy nie ubrani, jakby niedostosowane mamy te ubrania do pogody. A tu rajtuski za cieniutkie masz dzisiaj, dziecino, ty zaraz zmarzniesz. I bez przerwy poprawiał te ubrania. Ja to pamiętam, że cały czas wkładał te koszulki do spodni. Kontakt z tym księdzem był zawsze bardzo bliski. Dla chłopców nie był taki serdeczny. Natomiast jeśli chodzi o dziewczynki, to miał do nich, ewidentnie miał do nich słabość. I pamiętam, że jak uczyliśmy się, bo uczyliśmy się spowiedzi do tej Komunii Świętej, to żadna z nas nie chciała być z przodu. To jakoś tak wszyscy uciekałyśmy na koniec tego ogonka, tej kolejki, która ustawiała się do księdza, żeby do niego podejść. I przez całą właściwie rozmowę, jak rodzice rozmawiali z tym księdzem, to ten ksiądz cały czas głaskał, od głowy po całe plecki. Non stop było to, ksiądz właściwie inaczej nie prowadził rozmowy, to znaczy on bez przerwy dotykał.
Zawsze była rozmowa, znowu będzie brał na kolana, albo znowu będzie nas przytulał, a jak jakiś czas temu, jak się pokazały pierwsze wzmianki o panu Piotrze, z koleżankami z podstawówki pisałem tam sobie gdzieś na Facebooku i to od kilku chyba padło to samo, że pamiętają, jak mu śmierdziało z ryja, no tak zacytuję, to tak w ten sposób pisały, no. Że na siłę całował, no taki był nachalny, no. Guziki kazał liczyć na sutannie, no.
Po pierwszej relacji o tej historii z Ruszowa zaczęły się do nas zgłaszać po prostu mailowo do redakcji i to nie jedna, a więcej osób, w tym opowieści czy relacje od osób, które znam osobiście. Jest nas setki takich dzieci, którym podczas katechezy wkładano ręce w miejsca intymne. Normą był pocałunek w usta i rozbieranie przez księdza do naga. Znam przypadek zmuszania przez księdza do oddawania forum klasy moczu do miski. W 1990 roku zdarzył się incydent przebicia błony dziewiczej przez księdza podczas katechezy. Przypadek ten zgłosiła matka dziewczynki ówczesnemu proboszczowi, po czym po cichu ksiądz Piotr został przeniesiony do innej parafii. Myśmy próbowali wypytywać o to ostatnie zdarzenie, ono jest najbardziej drastyczne opisane w tej historii. Nie dotarliśmy do kogokolwiek, kto by nam to ukonkretnił.
Ksiądz pozostawił po sobie trwały ślad w pamięci wielu dzieci. Do prokuratury rejonowej w Zgorzelcu zgłosiło się aż 18 osób, 16 kobiet i 2 mężczyzn, które w przeszłości miały być wykorzystywane przez księdza Piotra M. Wszystkie z kościoła na Nowym Dworze we Wrocławiu.
To postępowanie zostało wyłączone do odrębnego prowadzenia, ponieważ te czyny uległy przedawnieniu. Te osoby są świadkami w tym postępowaniu, które się toczy przed sądem. To wszystko są osoby z lat 80. z parafii Wrocław Nowy Dwór.
Kuria prowadzi postępowanie kanoniczne i oficjalnie odcina się od sprawy księdza Piotra M. Ale w tym samym czasie diecezjalny konserwator zabytków, ksiądz Stanisław Szupieńko, zjawia się na prawie każdej rozprawie przeciwko księdzu Piotrowi M.
Za chwileczkę prawdopodobnie doprowadzą oskarżonego do sali.
Policja! Idźcie po policję! Przepraszam, mam to na filmie, akurat nagrane. Nagrane mam to, gościu. Mam to nagrane, nie... Dokładnie. A ja mam to na filmie, proszę pana.
Ona się chciała prawdopodobnie coś zapytać, bo obchodziła i filmowała, to robiła relację live. No i dostała po prostu po głowie od tego pana za. Przedstawiciele kurii cały czas są, żeby pokazać, że wspierają oskarżonego.
Chociaż są incognito, no bo nie wiem, ten pan koloratki.
No tak, ale on sam idąc korytarzem oskarżony widzi tych przedstawicieli kurii.
No ale...
To, co mnie szczególnie bulwersuje, to, że biskup nie zabierze głosu, no po prostu w tym sensie, że nie napisze jakiegoś listu gdzieś tam, albo się nawet tam nie pofatyguje, jak to robią biskupi w USA, kiedy jest nadużycie. Biskup przyjeżdża po prostu do parafii, gdzie doszło do nadużycia. Ja uważam, że ujawnienie tego typu nadużyć no, służy Kościołowi, jest jak najbardziej generalnie potrzebne.
Systemowe ukrywanie, które się odbywa, jeśli chodzi o księży z różnych parafii, biskupi ich kryją.
Jeżeli on by w tamtym czasie został z tego rozliczony, nie wiem, wykluczony ze stanu kapłańskiego, czy nie byłoby następnych ofiar. I tak jest w każdym innym, w cudzysłowie, Ruszowie w naszym kraju, tak?
Gdyby nie aktywiści, matki dziewczynek w samotności przed salą sądową musiałyby słuchać od obrończyń księdza, że ich dzieci są małymi prostytutkami. O tym informowały lokalne media.
I jedna z nich odeszła, popatrzyła się na ten baner prostytutki.
No pytanie, bo słyszałam, że nazwały panie dziewczynki skrzywdzone małymi prostytutkami.
Odejdź pani, pani.
Czy to jest prawdą i dlaczego pani
Ja nic nie nazywałam nikogo.
Pierwsze słyszę, co pani, nie wiem.
Ja tylko współczuję tym oskarżycielom i tego.
Nie, pierwsze słyszę, co to pani wymawia.
Te matki i te rodziny będą miały problem, bez względu na to, co się stanie po procesie, czy ksiądz zostanie oskarżony, miejmy nadzieję, że tak, że udowodni się mu winę, czy zostanie uniewinniony. Tak naprawdę one w tym społeczeństwie mogą mieć bardzo duże problemy. One potrzebują wsparcia i tutaj Stasia staje na wysokości zadania, żeby to wsparcie organizować. Staramy się, żeby na każdym procesie było chociaż parę osób ze wsparciem.
Ja tutaj dziewczyny, no, dla mnie one są bohaterkami, dlatego że ten ksiądz już, ten człowiek już więcej tego nie zrobi, mam nadzieję, natomiast być może, że się gdzieś coś ruszy, że nie będzie powtórki z Ruszowa.
Tak, to jest dokładnie tak, że mi się nie udało chronić swojej córki, ale postanowiłam, że nigdy więcej nie skrzywdzi innego dziecka.